Czarny, nie czarny. Ważne, że się pali.
Niczego tu nie znajdę.
Nic tu nie ma.
Wiecie, czy ja dobrze kurwa widzę, że to jest jakiś lewitujący chrząszcz o nazwie Łasuch? O co tu kurwa chodzi? Zabije nas? Hej, przyjacielu. Aha. On nic tu nie zrobi, ale jak go pierdolniemy? A, pia, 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 pia. O kurwa. Ale bait. Ich położymy na lajcie, ale nie z takim paskiem zdrowia i nie ze skończoną maną. Dobra, niech sobie chłopaki tam odchrząkną. My naładujemy manę. Was rozjebiemy. Dobra. Pyk. Dobra. Gobliny, chuje. Dobra. Leżeć i słuchać pana Innosa.
Nic tu nie ma.
A teraz łasuch. Ja już się trochę cykam, że znowu zaraz wyskoczy mi jakiś super przyzwany. No, nie wiem. O, dobra. Gobliny znowu. Dobra, historia się powtarza. Boże, ale jakąś straszną flegmę mają. Kurde, czarny. Goblin oczywiście. Nie, Boże, mnie to zaraz YouTube zbanuje. Pam, pam, pam. Czarny, nie czarny. Ważne, że się pali. Dobra, może lepiej zamilknę.
Nie ma czego plądrować.
Nic tu nie ma.
Okej. Łasuch. Słuchaj, gościu, no tym razem to już jest twój definitywny chyba koniec. Kurwa, jednak nie. Nie. Shit happens.
Dobra, drugie podejście do łasucha. My sobie walnimy wodę. I co tu nam jeszcze dodaje? Jakiś grzyb. Proszę bardzo. Okej, tym razem podejście będzie trochę inaczej. Lejemy go z pały. Ja trzymam w pogotowiu przycisk, żeby się przestawić na magię. I co jest? Dobra. Gnoję. Ucieczka między drzewami. O kurczę, ale się tam błysko. Za oknem. I pioruny. Pam, pam, pam. Dobra.
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma.
Niczego.
Tu nie znajdę.
Okej. Okej. Zeszło nam tak gdzieś plus minus 1/4 tej many. Dobra, ucieczka. O kurde, a tutaj jaki ten goblin UFO. Tam parę odcinków wstecz był gobliny, które skakają jak Robert Mateja w Planicy, a tutaj już UFO. Dobra, a bierzemy tego zwykłego. Prawie wyszło. Zarówno czarny, jak i goblin, no nienaturalny, bo to znowu będzie rasistowskie.
Nie ma tu nie ma.
Goblin podstawowy został położony. A my wracamy do łasucha. Bungo.
Dobra. I cyk, jazda, jazda, biała gwiazda. Pierdalamy. Tym razem mamy szkieleta goblina i goblina standardowego. Ale to nie zmienia sytuacji. Każdego położymy. Patrzcie, ale ten szkielet taki bardziej uparty trochę, nie? Dobra. Podejdziemy i tak go stłuczemy.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra. Pium, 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 pium go! Z dzidy laserowej. Bum, nie żyjesz.
Nie ma czego plądrować.
Tu będzie idealny materiał na Dante XD. Pewnie wielu z was się zastanawia, dlaczego XD. Ano dlatego, że jak sobie zrobicie napis Extra Dante, to weźmiecie ostatnią literkę ekstra. A nie, sorry. Bycie magistrem zobowiązuje.
Nie ma czego plądrować.
Jak sobie weźmiecie X i wyłączycie D, no to powstanie wam XD. O, cała filozofia.